W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Kasix i Remek zostaną ukarani, Fagata i Oliwka, konflikt powraca, Andziaks i Luka krytykowani, Jellyfrucik odpowiada Gracjanowi z Teenz, Friz ostrzega przed fałszywymi SMS-ami. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. A zaczniemy od newsa dotyczącego trzeciej edycji Twoje 5 minut. Program już zdążył wzbudzić pierwsze kontrowersje, a wszystko za sprawą jednej z kandydatek, Angeliki Witek, projektantki tiktokerki, która zyskała popularność dzięki tworzeniu ubrań z nietypowych materiałów. Jej zgłoszenie, którym zaprezentowała ciuchy uszyte z plakatu filmu 100 dni do matury, zdobyło najwięcej polubień spośród wszystkich uczestników. Sukces Angeliki nie wszystkim się jednak spodobał. Internauci szybko zauważyli, że wśród jej znajomych na Facebooku są osoby związane z ekipą, takie jak Kinga Banaś, Wujek Łuki czy Posti. To wywołało spekulacje, że dziewczyna mogła zostać wybrana jeszcze przed rozpoczęciem konkursu dzięki znajomościom lub powiązaniom rodzinnym. Teorie te zostały jednak szybko obalone. Okazało się, że Angelika faktycznie miała kontakt z ekipowiczami, ale jedynie zawodowo. Współpracowała z nimi jako projektantka, a jej kreacje nosiły m.in. Kinga Banaś na festiwalu ekipy, Maja Firek podczas Monopolii, a Kartonie miała na sobie jedną z jej sukienek niedawno. Tym razem jednak sprawa jest znacznie poważniejsza. W sieci pojawiły się informacje, że ktoś zaczął podszywać się pod pracowników Friza i rozsyłać SMS-y do uczestników castingu, informując ich, że przyszli do kolejnego etapu, mimo że nie było to prawdą. Friz szybko zareagował, ostrzegając widzów, by nie wierzyli w tego typu wiadomości. Podkreślił, że w jego ekipie wszelkie informacje są przekazywane telefonicznie, a nie przez SMS-y. W jednym z ostatnich odcinków mówiłam Wam o wypowiedzi Jellyfrucika na temat Gracjana z Teenz, który stał się tematem jego spekulacji dotyczących orientacji seksualnej. Filip stwierdził, że jego zdaniem Gracjan jest homoseksualny, ale ukrywa to przed widzami, kreując sztuczne shipy z dziewczynami, mimo że rzekomo nie jest nimi zainteresowany. Dziwiło go również, dlaczego chłopak nie chce się ujawnić, twierdząc, że w dzisiejszych czasach nikt by go za to nie skrytykował. Gracjan postanowił odnieść się do tych słów na swoim TikToku, gdzie wyjaśnił, że zazwyczaj nie reaguje na zaczepki Filipa, bo wie, że ten robi to dla zasięgów. Jednak tym razem poczuł, że powinien się wypowiedzieć, ponieważ sugerowanie komuś, jaką ma orientację, jest dla niego sporą przesadą. Podkreślił, że nawet jeśli faktycznie wolałby chłopaków, to nikt nie powinien go do tego zmuszać ani nakłaniać go do coming outu. Według niego każdy ma prawo sam decydować, kiedy i czy w ogóle chce mówić o takich osobistych sprawach. Na te słowa ponownie zareagował Filip, który stwierdził, że jedynie wyraził swoją opinię, bo widzi Gracjana w internecie i jego zdaniem sposób bycia, ubiór czy zachowanie wskazują na to, że jest innej orientacji. Dodał, że jego osobiście nie obchodzi, czy Gracjan zdecyduje się to ujawnić przed widzami, czy nie, ale skoro ma swoje zdanie na ten temat, to po prostu chciał się nim podzielić. Filip uważa również, że cała drama jest niepotrzebnie rozdmuchana, bo w jego ocenie nie powiedział niczego obraźliwego, a jedynie skomentował coś, co wydawało mu się oczywiste.
Wydaje mi się, że boi się po prostu powiedzieć to w internecie.
I tyle. Gracjan nagrał o mnie TikToka, że hola hola, 5 razy powiedział w tym TikToku, ja lubię dziewczyny. No i dobrze, niech sobie te dziewczyny lubi. Ja nie rozumiem, po co jest ta drama, serio. Ja po prostu powiedziałem swoje zdanie na ten temat. Nie mam to w dupie, czy on powie, że jestem czy on to będzie dalej ukrywał. Mi to lata i powiewa koło dupy, naprawdę. Jakby to jest jego interes, jego biznes. Ja po prostu się wypowiedziałem, że myślę, że tak jest, jako ja. Dużo ludzi to potwierdziło, że też tak myślą jak ja w komentarzach pod tymi shotami. I Gracjanka to zabolało. Nagrał TikToka, żeby się wybielić, że tak nie, absolutnie nie jest. No i okej, rozumiem. Koniec, zamknięty temat. Ja więcej nie będę się na ten temat wypowiadał, kochani. Bo się zrobiła teraz jakaś gówno po prostu burza, naprawdę. Gdzie nie rozumiem tego totalnie. Gdybym ja jeszcze go naprawdę wyzywał. Ale ja powiedziałem swoje zdanie, że ja tak myślę, nie zwyzywałem go. Wiecie, o co chodzi? On jest głupi, kochani. Nie, nie o to chodzi. On nie jest głupi, to jest na pewno inteligentny człowiek, Gracjan i tak dalej. Tylko chodzi o to, że teraz zrobiła się jakaś gówno drama, gówno burza, słuchajcie, z tego wszystkiego, że ja niby mu coś narzucam. Słuchajcie, ja się wypowiedziałem po prostu, że ja myślę, że jest po prostu to ukrywa. Że boi się powiedzieć to w internecie. I ja to rozumiem w 100%, niech dalej to ukrywa, mam to w dupie, lata mi to i powiewa. Ja po prostu wyraziłem swoją opinię, swoje zdanie na ten temat. I tyle.
Andziaks to jedna z najpopularniejszych influencerek, której kariera opiera się na lifestyle'owym kontencie. Na jej YouTubie dominują vlogi, w których często pojawia się jej córka Charlie. Angelika i Luka od samego początku otwarcie mówili, że nie zamierzają ukrywać dziecka przed światem, czego najlepszym przykładem był opublikowany przez nich film z porodu. W efekcie Charlie dorasta na oczach internautów, co dla jej rodziców wydaje się zupełnie naturalne. Poza dzieleniem się życiem rodzinnym, Andziaks i Luka pokazują w sieci swoje luksusowe, wystawne życie, co stało się ich znakiem rozpoznawczym. Widzowie chętnie śledzili ich codzienność, podziwiając to, że nie muszą oszczędzać, organizują spektakularne dekoracje na każdą okazję, czy jedzą w najlepszych restauracjach. Jednak w ostatnim czasie nastawienie odbiorców zaczęło się zmieniać. Coraz więcej osób zwraca uwagę, że ich content stał się powtarzalny i niemal każdy film wygląda tak samo. Zakupy, luksusowe jedzenie i wydawanie pieniędzy. Mimo rosnącej krytyki Angelika wydaje się zupełnie tym nie przejmować, a nawet odpowiada na nieprzychylne komentarze. Pod jednym z nich, którym widz skrytykował monotonię jej filmów, influencerka napisała: może czas się zmienić z widza na zablokowanego użytkownika, wtedy się coś zadzieje, dając jasno do zrozumienia, że nie zamierza przejmować się negatywnymi opiniami.
Jak pewnie wszyscy doskonale pamiętacie, Fagata w przeszłości miała konflikt z Oliwką Brazil, który co ciekawe narodził się z ich wcześniejszej przyjaźni. Relacja dziewczyn szybko przerodziła się w nienawiść, a według Agaty powodem tego miało być to, że Oliwka obgadywała ją za plecami i celowo zakolegowała się z Maszą, doskonale wiedząc, że to największa jej rywalka. Ostatecznie konflikt eskalował do tego stopnia, że Oliwka nagrała diss Plan F, w którym zdaniem wielu bezlitośnie wypunktowała Agatę. Influencerka nie odpowiedziała jednak kolejną piosenką, podkreślając, że nie zamierza pomagać Oliwce zdobywać zasięgów i jeśli ta chce dalej prowadzić konflikt, powinna się z nią zmierzyć w oktagonie. Brazil natomiast odrzuciła propozycję walki, twierdząc, że jako prawdziwe raperki powinny rozwiązywać spory poprzez disy, a nie w klatce, z którą nie ma nic wspólnego. Wydawało się, że konflikt przycichł, ale nic bardziej mylnego. Oliwka niedawno wywołała kolejną dramę, tym razem z hypemanką Fagaty Natalisą. Wszystko zaczęło się od TikToka, w którym zwyciężczyni walentynkowego konkursu Natalisy na pytanie o ulubioną raperkę najpierw wymieniła Oliwkę, a potem szybko poprawiła się na Natalię. Brazil uznała to za fałszywe i wytknęła Natalisie, że jeszcze niedawno pisała do niej wiadomości jako fanka. Natalisa skomentowała, że Oliwka przesadnie reaguje i nie zrozumiała kontekstu nagrania. I to właśnie do tej sytuacji postanowiła odnieść się Fagata. Stwierdziła, że Oliwka obraziła się zupełnie bez powodu i kompletnie nie rozumie jej reakcji. Jej zdaniem ani Natalisa, ani dziewczyna z nagrania nie miały złych intencji, a sam fakt, że ktoś nagrywa TikToki do piosenek Oliwki, nie oznacza, że jest jej wielkim fanem. Fagata przytoczyła choćby sytuację, w której Szczęsny z żoną nagrali TikToka do jej piosenki, co nie oznaczało, że są jej wielkimi fanami, a po prostu podłapali trend. Na koniec Fagata uderzyła w Oliwkę jeszcze mocniej, wprost mówiąc, że ta nie jest najlepszą polską raperką, po czym dodała dosadne wypierdalaj.
Jakby już ta dziewczyna nie zwyzywała Oliwki, jakby no powiedziała tylko, że nie jest według niej najlepszą raperką. A jakby ktoś, kto ci słucha, nie musi uważać, że jesteś najlepszym raperem. Nie wiem, możecie mnie słuchać i możecie uważać, że nie wiem, Bambi jest lepsza, czy nawet Oliwia, czy Young Losia, która nawet nie rapuje. Jakby wiecie, o co chodzi. A jakby nikt jej tam nie zwyzywał w tym TikToku, a ona się zesrała w komentarzu, że ty truskaweczka, bo ta dziewczyna się jakaś tam truskaweczka nazywa, czy coś takiego. Byłaś moją fanką, nagrywałaś TikToki do moich piosenek, w ogóle ta jaka pojebana, że pamięta, albo nie wiem, stalkuje kto, <laughs> ja jakby nie pamiętam, znaczy no pamiętam ludzi, którzy nagrywają do moich TikToków jakby ciągle, no nie? Nie wiem, no. Jaka pojebana i potem to pisze. I ja na przykład, nie wiem, ja rozumiem to, że ktoś może być moim fanem i może być też jej fanem. I się do tego w ogóle nie pruję. Ta dziewczyna nie powiedziała mi nic niemiłego. No sorry, Oliwka, nie jesteś najlepszą raperką w Polsce i ktoś może tak jakby nie sądzić. Ja tak nie sądzę, na przykład, sorry, wypalej. No a ta się już spruła do tej biednej dziewczyny, zaczęła ją tam hejtować i tak samo napisała coś takiego, że niby Natalisa byłaś moją fanką. Słuchaj dziewczyno, nie każdy, kto nagrywa TikToki do twojej piosenki, jest Twoim fanem. Do mojej piosenki nagrywała żona Szczęsnego razem ze Szczęsnym TikToka. I czy są moimi fanami? No szczerze w to wątpię, ale był taki trend na TikToku, więc sobie nagrali. Więc ja myślę, że ani Natalisa, nikt nie był twoim, znaczy może ktoś był twoim fanem. Ja szczerze mówiąc lubiłam twoją muzykę, dopóki nie zachowałaś się w stosunku do mnie, nie powiem co, bo mi zaraz zbanują TikToka albo dostanę jakieś ograniczenie. Więc jakby, no tracisz też trochę fanów, kochana. Więc się też nie dziw, że potem ktoś na przykład przychodzi i nagrywa z nami TikToki. Też z jednej strony.
Teraz wszystko zależy od Oliwki. Jeśli zdecyduje się odpowiedzieć, konflikt może wrócić na pełną skalę i cała drama wybuchnie na nowo. Tegoroczna gala Złotych Antosi już za nami i choć wieczór obfitował w pozytywne emocje, nie obyło się bez kontrowersji. Największą wywołał moment, gdy Remsua wraz z Kasix odebrali nagrodę w kategorii Zwrot akcji. To właśnie wtedy streamer wygłosił krótką przemowę, która wywołała niemałe poruszenie.
Gratulacje również.
Kto mówi?
To może jak ty taki wylewny, to ty coś powiesz, co?
Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym podziękować za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. Słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Nawiązywał tym samym do swojej wypowiedzi sprzed kilku miesięcy, kiedy to na jednym ze streamów zapytany przez Kasix o sposób na poprawę sytuacji mieszkaniowej w Polsce, odpowiedział: wyjebałbym Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce?
Wyjebałem Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Wyjdź!
Słowa te spotkały się wtedy zarówno z krytyką, jak i aprobatą, jednak na gali zostały przyjęte głównie ze śmiechem i brawami ze strony widzów i streamerów. Nie wszyscy jednak podzielali ten entuzjazm. Jednym z nielicznych, którzy postanowili wyrazić swój sprzeciw, był uczestnik gali, który po tej wypowiedzi wszedł na scenę i powiedział:
I ten. A kto to?
Bardzo, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy być obojętni na takie przejawy ksenofobii, które były w poprzedniej kategorii. Szczególnie, że jeden z nominowanych osób jest obywatelem Ukrainy i myślę, że nikt z nas by nie chciał się poczuć w ten sposób. Dlatego chciałem z góry za całe grono osób, które się nie zgadzają z tego typu statementami, przeprosić. No też nie chciałbym być utożsamiany z tego typu słowami, które od Remka padły, do którego jak najbardziej dużo szacunku mam i go lubię, natomiast uważam, że tego typu stwierdzenia nie powinny padać w przestrzeni publicznej.
Jego reakcja nie spotkała się jednak ze zbyt ciepłym przyjęciem. Większość streamerów obecnych na gali kazała mu, mówiąc łagodnie, zejść ze sceny, a internauci uznali jego zachowanie za przesadzone. W ich opinii oczywistym było, że Remsua tylko żartował i podkręcał sytuację dla kontentu. Jeszcze większy sprzeciw wobec całej sytuacji wyraził znany Piwko Nie Można, który zapowiedział, że zamierza skontaktować się z ośrodkiem monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych w sprawie Remka oraz Kasix, której zaczęło obrywać się rykoszetem. Kasix zdaje się jednak nie przejmować. Na zapowiedź tej interwencji zareagowała jedynie krótkim powodzenia.
Powodzenia. Powodzenia. A dlaczego oni was łączą?
Jednak jak widać, ogromna fala krytyki i hejtu ze strony internautów skłoniła Piwko Nie Można do zmiany decyzji. Tym razem streamer ogłosił, że rezygnuje z dalszego angażowania się w sprawę i nie zamierza poświęcać jej więcej czasu ani energii. Stwierdził, że nie chce, aby cała sytuacja jeszcze bardziej eskalowała.
Witam wszystkich. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat sytuacji z Remsua i Kasix. Nie mam żadnych pytań do Kasix, wiem, że ona jest dobrze wychowana dziewczyna. Nie będę dalej zajmował się tą sprawą, ponieważ nie zamierzam tracić czasu na eskalowanie tej sytuacji. Każdy powinien sam wyciągnąć wnioski z tego, co się wydarzyło i zastanowić się nad wagą swoich słów. Moim celem nigdy nie było wywoływanie konfliktu, chciałem tylko, żeby wszyscy pamiętali o sile słów i o tym, jak oni mogą wpływać na innych. Chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że mają milionowe zasięgi, warto brać odpowiedzialność za swoje słowa. Stwierdzenie, że Ukraińcy są przyczyną problemu z wynajmem mieszkania w Polsce, jest uproszczone i nie oddaje rzeczywistości. Ceny nieruchomości i wynajmu kształtują różne czynniki, a szukanie winnych w jednej grupie narodowościowej może jedynie tylko budować niepotrzebne podziały. Takie słowa trafiają do tysięcy młodych ludzi, którzy mogą przyjmować ich bezrefleksyjnie. Wiedząc, że twoje wypowiedzi mogą dotrzeć do milionów ludzi, warto zrozumieć, że takimi słowami siejesz nienawiść między naszymi narodami, jeszcze w takim trudnym czasie. Nie można ocenić całego narodu przez pryzmat pojedynczych osób, które sprawili ciebie jakiś dyskomfort albo byli dla ciebie nieprzyjemni. W każdej narodowości znajdują się jak i dobrzy, tak i źli ludzie, ale to nie powód, żeby generalizować i wszystkich wrzucać do jednego worka. Kocham i bardzo szanuję wszystkich Polaków i jestem bardzo wdzięczny za wszelką pomoc, którą Polacy okazali Ukraińcom. Oczywiście, że każdy ma prawo do swojego zdania, ale publiczne wypowiedzi muszą być rozważne i odpowiedzialne, żeby nie prowokować niepotrzebnych konfliktów. Mam tylko jedną nadzieję, że wszyscy wyciągną wnioski z tej sytuacji, a podobne wypowiedzi w publicznej nie staną się normą. Pozdrawiam wszystkich.
A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.